Hej, cześć, z tej strony Misterio. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to kolejny odcinek z serii Zagrajmy w LEGO Fortnite i dzisiaj, tak jak wam obiecałem, zobaczymy, co jest po drugiej stronie tego mostu. E, tak, to jest w tą stronę. Zobaczmy, to nie jest żadna skrzynka, nie? Okej, to chodźmy dalej, zobaczmy, co tam jest. Dalej musimy znaleźć jakąś jaskinię, ponieważ jedną, którą znaleźliśmy, e, zaraz tutaj oddalej wam pokażę, ta jest e, za blisko biomu zimowego, przez co niestety nie możemy tam pójść, ponieważ od razu byśmy zamarzli, a tego byśmy nie chcieli. Więc dobra, szukamy kolejnej jaskini. Generalnie, żeby znaleźć jaskinię, to musi być zbiorowisko takich kamieni, tylko że o wiele większe. Może nie o wiele większe, ale, ale znacznie, znacznie większe niż takie coś. Możemy od razu ten kamień zebrać. O, pomoże nam iskra. Tak, Iskra? Dobrze pamiętam twoje imię? Tak, Iskra. Dobra. Ok, zbierzmy sobie ten granit i lecimy dalej szukać jaskini. Tam znowu widzę biom zimowy. Ok, tutaj mamy... Co my tu mamy? O, tu pajączek, to możemy go olać. Iskra sobie z nim poradzi. Zbierzmy sobie drewno i dalej musimy się rozglądać za jakąś jaskinią, bo nic tu nie mamy. Wow, ile kur. Mm, mam jeszcze jakiś miecz? Nie, nie mam. To może nie będę zużywał na te kury na razie. I na razie niech sobie tutaj swobodnie sobie hasają po łączce. Nie, naprawdę przepiękny biom. Znowu tutaj mamy most. Ten w ogóle wygląda mocarnie. Naprawdę fajny. Potem tam pójdziemy. E, ale na ra- O, chyba mamy jaskinię, widzowie. Wreszcie. Nareszcie. Zbierzmy sobie tylko te dynie. Jak pamiętacie, na pewno dynie regenerują dużo nam pasku głodu, więc warto je mieć przy sobie. Okej, zerknijmy w ekwipunek. Mamy tutaj dwa kilofy, ale czy mamy ulepszone? E, tak, mamy ulepszoną siekierę, ale czemu nie... A, bo żeby zrobić ulepszony kilof, musimy mieć najpierw e, te drewno z jaskini. Dobra, zamieńmy sobie je miejscami w takim razie i możemy iść do jaskini. Wydobywać te drewno, o którym wam mówiłem. Tylko musimy zwolnić troszkę ekwipunek. Wyrzućmy to sobie, to jest na razie nam niepotrzebne. To włóżmy sobie do ręki drugiej. I ziemię w sumie też na razie możemy wyrzucić, nie jest to nam za bardzo potrzebne. Opuśćmy wszystko i może mm, wełna w sumie, czy wełna jest nam potrzebna? Nasiona maliny na razie też upuśćmy. Yy, będą ważniejsze rzeczy do zebrania na pewno. Dobra, chodźmy. Możemy wejść do jaskini. Pierwsze, co będziemy chcieli zrobić, to oczywiście zebrać te specjalne drewno, które możemy wydobyć tylko z jaskini, a mianowicie to, które tutaj widzicie. Możemy je zebrać już yy, tylko ulepszoną siekierą.
I potem, jak ona się nazywa? Słupokorzeń. O, słupokorzeń. Jeśli zbierzemy wystarczająco, zrobimy sobie potem ulepszony kilof i wrócimy do tej jaskini, żeby zebrać też marmur. To się chyba będzie nazywać marmur. Marmur albo jakiś inny rodzaj kamienia. O to. To możemy wydobyć tylko ulepszonym kilofem. O, mamy tutaj przeciwników, widzę. Iskra, ale ty mogłabyś wziąć jakieś lepsze narzędzie do walki. Mi też już się mieczyk kończy niestety. Dobra, zbierajmy ten słupokorzeń i lećmy stąd. A wrócimy tutaj z lepszym ekwipunkiem. Z ulepszonym kilofem, z ulepszoną siekierą. Znaczy ulepszoną siekierą mamy, ale weźmiemy jeszcze jedną. I wtedy będziemy mogli ulepszyć yy, na pewno swoją wioskę na kolejny level. I nie wiem, czy nie będziemy w stanie mogli ulepszyć yy, naszego stołu rzemieślniczego, tego głównego. Ale to zobaczymy, jak wrócimy do, do naszej wioski. Okej, tu kolejni przeciwnicy. Może uda mi się szybko ten słupokorzeń wydobyć, zanim zacznie mnie atakować. Okej. Może ten mieczyk zużyjemy do końca. O nie. Dobra, też musimy jak iskra kilofem uderzać. Dobra, zjedzmy sobie coś. Co mamy jeszcze do jedzenia? Mamy dużo dyni. Dobrze, że wzięliśmy dużo dyni. Dobra, zbierzmy jeszcze trochę słupokorzenia i możemy lecieć do naszej wioski. I zobaczyć, jak tam się sprawy mają. Ile już mamy tego? No, nie pokazało. Dziwne. Eee, trzydzieści sztuk. Wydaje mi się, że to na razie będzie wystarczająco. Możemy sobie stąd wyjść. Wyjście było tutaj. Chyba że jeszcze to sięgniemy. Możemy jeszcze to sięgnąć. A, chyba. Dobra, sięgniemy bez problemu. Zbierzemy sobie jeszcze tylko to i możemy lecieć. Okej. Um, czekajcie, jak tu zejdziemy, się stąd wydostaniemy? Oczywiście, że tak. To zbierzmy jeszcze sobie to. I będziemy mogli wracać sobie do naszej wioski. Yy, czekajcie, gdzieś jeszcze widziałem skrzynkę chyba. Chyba była tam na górze, co nie? Nie, czekajcie, gdzie ja widziałem tę skrzynkę? A, tutaj. Dobra.
Zobaczmy, czy mamy coś ciekawego. O, to jest fajna rzecz. Nasiono śniegojagody. Będziemy mogli sobie wyhodować śniegojagody, yy, dzięki której będziemy mogli chodzić albo po pustyni, albo po, po właśnie biomie zimowym, bo dzięki niej, może, yy, jeśli ją zjemy, ona daje nam parę minut yy, właśnie odporności na, na gorąco albo na zimno. Więc to na pewno sobie weźmiemy. Yy, co tu mamy jeszcze? Proch górniczy też sobie weźmiemy. Kości są nam niepotrzebne i to sobie możemy również zestakować. Ok, to w sumie możemy sobie wyrzucić i wracamy. Teraz już definitywnie wracamy do naszej wioski. Zobaczymy, czy możemy coś ulepszyć. I pewnie wrócimy jeszcze raz do tej jaskini. Będziemy mieli ją zaznaczoną? Chyba tak. Zaraz się cofniemy i zobaczymy. I na pewno wrócimy się do tej jaskini, żeby zebrać ten specjalny kamień. E, tak, jest ona zaznaczona. O, coś tu biegnie. My nie, ja nie mam przynajmniej żadnej broni. Iskra w sumie też. Iskra też walczy kilofem. Dobra, musimy się przedostać na ten mostek i uciekać stąd. Iskra, lepiej uciekajmy stąd. Dobra, muszę jej pomóc. Nie będę taki, nie zostawię jej w potrzebie. Dobra, gdzie jest mostek? Lecimy tędy i uciekamy, bo zaraz zrobi się ciemno, a tego byśmy nie chcieli. Więc lepiej pakujmy walizki i uciekajmy stąd. O nie, no jeszcze ciebie brakowało. Uciekajmy, uciekajmy. Iskra, nie bij się z nim. Jest tu za dużo przeciwników. O, obstałem, że będzie jeszcze więcej. No właśnie. Co? Czemu tu się wszyscy zebrali? Iskra, uciekaj. Daj sobie spokój. Masz kilof tylko. Dobra, czy my idziemy dobrze? Idziemy w miarę okej. Iskra, uciekaj. Nie możemy się teraz wdawać w bójki. No nie. O wilku mowa. Ej, co tu się stało? Jakiś bug? Widzieliście to? Nagle ekran był czarny. Dobra, nieważne. To jest teraz nas, nasz najmniejszy problem. Musimy uciekać do naszej wioski. A tu co chwilę atakują nas jakieś wilki i inne stwory. Iskra, Iskra nas broni. O, tu się przetransportowałaś, dobra. Szkoda, że ta jaskinia jest tak daleko. Ale ważne, że wreszcie znaleźliśmy.
Okej, czy dobrze idziemy? Idziemy bardzo dobrze. Co tu jest? Zwykły kamień? Zwykły kamień. Dobra. Uciekajmy, zanim kolejne stwory się pojawią. Nie mamy nawet miecza. No nie, bez jaj. Dobra, Iskra, nie zwracajmy na niego uwagi. Nasza chata już jest bardzo blisko. A, on się zajął owieczkami, dobra. To nara. Nie wiem, czy lutowaliśmy to miejsce, czy nie. Na razie, na razie szczerze mnie to nie obchodzi. Musimy dostać się do domu. Do naszej wioski jak najszybciej. Jesteśmy już bardzo blisko, okej. No, kawałek mamy do tej jaskini, widzowie. Ale spokojnie. Na pewno się bliżej jeszcze znajdzie jakaś jaskinia. Nie ma też zresztą tragedii. Okej, witamy z powrotem. O. Słonecz... Słoneczniczka. Okej, witamy, witamy. I co my musimy ulepszyć? Co musimy mieć, żeby ulepszyć wioskę? Aha, deskę tylko. Sześć deski i troszeczkę ulepszyć poziom wioski. To da się zrobić jak najbardziej. Sześć desek poprosimy. I ulepszymy sobie troszeczkę. A, ciebie możemy odprawić. Dziękuję bardzo za, za towarzyszenie w wyprawie. Narazka. Ok, czy możemy zbudować teraz? Tak, mamy trochę materiałów. To to nam da na pewno troszeczkę expa do, do wioski naszej, dzięki czemu będziemy mogli ją ulepszyć. Ok, teraz z tej strony. Pyk. Dobra, mamy to. Kolejny etap. Ok. I tutaj. No i dobra. Na razie nie musimy budować dalej. Jesteśmy już w stanie ulepszyć naszą wioskę na kolejny level. E, a nie, jeszcze musimy te deski oczywiście zebrać, mój błąd. Już są gotowe, bierzemy. I możemy ją ulepszyć teraz na pewno. Ok, super. Kolejny level. Z tobą w ogóle nawet nie pogadaliśmy, przepraszam. Cześć, jestem Słoneczniczka. Znajdziesz mnie na polu. Miło cię poznać. Miło jest spotkać na swojej ścieżce kogoś, kto kocha naturę jak ja. Oczywiście, że tak. Opadam z sił. Chyba tu przenocuję. Śmiało, zapraszamy. Eee, Okej, co nam dało to ulepszenie? Ulepszyliśmy wioskę na czwarty level. Dało nam... Możemy teraz poprosić mieszkańców, by gotowali, pozyskiwali ziarno lub zajmowali się grządkami. Okej, to będzie przydatna opcja. Yy, mieszkańcy przydzieleni, yy, przydzielani do ścinania drzew zapewnią więcej rodzajów drewna. Okej. Ciekawe, czy mogą zapewnić słupokorzeń z jaskini. Jestem ciekawy. I tutaj jakieś... Yy, co tu mamy?
Szał części. Odblokuj trzy nowe nagrody do budowania i dekorowania. Okej. Spoko. E, dopiero na piątym levelu wioski będziemy mogli zaprosić kolejną osobę, e, żeby z nami mieszkała. A co musimy zrobić, żeby odblokować piąty level wioski? Musimy kolejne dwadzieścia desek zdobyć i marmur. Marmur to jest właśnie kamień, który można znaleźć w łąkowych jaskiniach, tak jak wam mówiłem. Więc teraz pierwsze, co będziemy chcieli zrobić, to zrobić sobie ulepszony kilof. Eee, ulepszony kilof. Potrzebujemy kij z upokorzenia. Ok. Zrobimy sobie wtedy e, sześć takich kij, żeby zrobić sobie trzy kilofy i zrobimy sobie jeszcze dodatkową siekierę i będziemy mogli znów wyruszyć do jaskini po, po ten marmur, tak on się nazywał, dobrze pamiętam? Tak, to był marmur. Oczywiście troszeczkę deski, to możemy nawet od razu zebrać. A nie, pierwsze co widzowie, to może postawimy jakąś skrzynkę, bo już nam się miejsce kończy w ekwipunku. Ok. O, a co to? Mały silnik. Przymocuj małe silniki do istniejących budowli dynamicznych obiektów. Ok, to będzie ciekawe. Na pewno potem się tym zajmiemy. Nie w tym odcinku, ale, ale w przyszłości zobaczymy, co to robi. Dobra, gdzie możemy tutaj znaleźć skrzynkę? Ok. Potrzebujemy desek do tego. Dobrze. Weźmiemy sobie to i zrobimy tyle desek, ile mamy. Dobra, piętnaście. I zbudujemy sobie tutaj dwie skrzynki. Ciebie rozwalimy z kilofa, żebyś nas to nie denerwował. Nie, no jak iskra może walczyć z kilofem? Czy wy to widzicie? Już się bije tyle co nic. Jeszcze dostałem. Dobra, trzeba tą siekierkę ulepszoną. O, siekierka ulepszona naprawdę dobry damage bije. Już, jestem bezpieczny, spokojnie. Dzięki wszystkim, że jesteście czujni. Dobra, zbierzmy trochę tego drewna, żeby mieć na później. Dzień już wstaje. To fajnie. I zaraz będziemy mogli wyruszyć sobie z powrotem do jaskini po, po ten lepszy kamień. A kiedy to zrobimy, ulepszymy sobie potem wioskę na kolejny level. Ok, nie będę już tam schodził. Weźmy sobie, zróbmy jeszcze dwa mieczyki i możemy wyruszyć. Eee, czy możemy... Z... O, możemy zrobić nawet ulepszony miecz. Eee, tylko czy będziemy mieli wystarczająco materiału, żeby zrobić kilof? Zróbmy najpierw kilof może.
Okej. Jak nie, to oczywiście możemy przecież zrobić jeszcze troszeczkę więcej kija z łupokorzenia, tak? O, dobra. <clears throat> Zróbmy jeszcze pięć. O, nie mamy trochę miejsca. Wyrzućmy sobie te kilofy, bo już nie są nam potrzebne, te drewniane są beznadziejne. Dobrze się spisywaliście na początku, dzięki, ale już, już jesteście trochę za słabe. Dobra, mamy jeden ulepszony kilof. Odbierzmy sobie kij ze słupokorzenia i, i zróbmy sobie jeszcze mieczyk ulepszony. A, to nie jest ulepszony ten. To nie jest ulepszony stół rzemieślniczy. Wejdźmy sobie tutaj i zróbmy sobie ten mieczyk. No i dobra, to na razie nam będzie tyle. Na razie tyle nam wystarczy. A, talizman zdrowia. Czy bylibyśmy w stanie zrobić teraz talizman zdrowia? Jedwabna nić. Co musimy mieć, żeby zrobić jedwabną nić? Jedwab, ok. To możemy to zrobić w sumie. Możemy sobie zrobić dwa takie na przykład y, talizmany zdrowia. Y, to potrzebujemy sześć nici, ok. Nie będę robił więcej, ponieważ zaraz będziemy mieli marmur i będziemy mogli zrobić te ulepszone talizmany, więc, więc nie musimy na razie aż tyle ich jakby robić. Zróbmy sobie jeszcze, jeszcze tyle. Tak? Tyle nam wystarczy? Tyle nam wystarczy. Sześć. I będziemy mogli wyruszać do jaskini. Mamy już tutaj naprawdę dobry ekwipunek. A, głód. Zrobimy sobie jeszcze tą skrzyneczkę, tak jak mówiłem, żeby podstawiać te wszystkie itemki. Yy, I będziemy mogli wyruszać. Jednak trochę trwa przygotowanie, żeby wyruszyć do jaskini. A, pełen ekwipunek, ok. Znowu tutaj jakiś kilofek się zaplątał. Niepotrzebny nam. Dobra, weźmy deski. I zbudujmy sobie z dwie skrzynki. Skrzynki mamy w tej zakładce, ok. Dobra. Możemy tak sobie zbudować. I dobra, to na razie jest niepotrzebne, to również. Yy, tego już mamy pięćdziesiąt, też sobie zostawimy. To nam jest niepotrzebne, to też. Hmm, możemy kości w sumie zostawić, to. Ok, i w sumie, dobra, to na razie wystarczy nam jedna skrzynka. Odbierzmy sobie to. I możemy sobie zrobić talizmany, żeby zrobił... Yy, a, odłożyliśmy przecież te wilcze pazury. One są nam potrzebne do zrobienia talizmanów. Ok.
I teraz możemy sobie zrobić te talizmany, tak? A, kości. <laughs> Nie, widzowie, dzisiaj jestem jakiś zaplątany. Potrzebujemy przecież kości do talizmanów. Mam nadzieję, że teraz już mamy wszystko, że nie będziemy musieli się wracać dziesiąty raz. Ok. Stworzymy sobie dwa talizmany i będziemy mogli śmiało wyruszać. Talizmany zakładamy w ten sposób. Yy, zobaczcie, mamy teraz trzy H P, a jeśli sobie założymy raz jeden talizman i drugi, to jak widzicie otrzymaliśmy dodatkowe H P. Uzupełnimy sobie je jedząc dynię i możemy wyruszać. Poprośmy kogoś, może, może tym razem... A nie, bo ty może zbierasz drewno, to, to ciebie poprosimy, żebyś z nami poszła na wyprawę. Yy, poszperajmy tutaj. Ok. W którą stronę jest wioska? Yy, jaskinia, przepraszam. Musimy iść w tamtą stronę. I będziemy chcieli zdobyć oczywiście ten marmur, żeby ulepszyć naszą wioskę. Teraz z ulepszonym mieczykiem to nie będzie problem. Ten ulepszony mieczyk chyba szkielety zabija, mi się wydaje, na dwa lub trzy hity, więc naprawdę to będzie teraz game changer tak zwany. Będzie nam o wiele łatwiej pokonywać przeciwników. Zobaczcie na przykład na, na przykładzie tego gnojka, który nam tu krowa atakuje. Chodź tu. O! Widzicie? Jak szybko? Okej, kierujmy się do jaskini. Tędy. Naprawdę ten mieczyk już jest, robi robotę, ten ulepszony. Ciekawe, kiedy będziemy mogli ulepszyć na kolejny level. Może tu znajdziemy po drodze jakąś kolejną jaskinię, bo poszliśmy troszkę inną drogą. Może nie jakąś super inną, bo idziemy obok tej odkrytej, ale... Ale może coś się znajdzie. Jak będziemy mieć farta. Tutaj ile wilków. O rany, coś tu leci do nas. O kurczę, widzicie to, co tu się dzieje? A ty, Iskra, znowu nie wzięłaś jakiejś lepszej broni. Ile razy ci można powtarzać?
I ten gościu jeszcze. On się nam przyda, żeby chyba te lepsze talizmany robi się właśnie ze skrupy tego ziomeczka. Więc to nam się przyda. Jak najbardziej. Okej. I nasza jaskinia jest tu. Jakoś teraz szybko do niej dotarliśmy, albo mi się wydaje. Dobra. I lecimy po... O, tu mamy most, to jest po drugiej stronie, prawda? To przejdziemy sobie przez ten most. Wcześniej jak sobie pierwszy raz grałem w LEGO Fortnite, nie przechodziłem wiele razy koło rzek, ale nigdy nie widziałem mostów. O, tam jest kolejny. Może to dodali niedawno. Nie, naprawdę ta le- gra LEGO Fortnite super się rozwija. Ostatnia aktualizacja też jak najbardziej na plus. Musimy iść bardziej w tamtą stronę. O, ale najpierw musimy tutaj pokonać tych ziomeczków. Widzicie? Parę hitów i jego nie ma. Dobra, lecimy. Zawracają nam gitarę tylko. Jest tutaj już nasza jaskinia. Lecimy po nasz ulepszony kamień. Czyli tak zwany marmur to chyba był. Jeszcze sobie tego ziomka pokonamy. O, o kurczę. Całe serduszko nam zdjął. No i pięknie. Dobra, lecimy już do tej jaskini. I wydobędziemy sobie troszeczkę marmuru, żeby ulepszyć naszą wioskę. Ogólnie ten odcinek już troszeczkę trwa, więc jak znajdziemy ten marmur, to pewnie będę kończył ten odcinek powoli. E, o, mamy. A w kolejnym odcinku ulepszymy sobie wioskę na kolejny level i dalej pójdziemy eksplorować w jakieś inne rejony. O, może uda nam się... Najpierw... Oj. No, te szkielety już idą łatwiej zdecydowanie tym mieczem. Może uda nam się już e, zdobyć jakieś talizmany, dzięki którym na przykład będziemy odporni na gorąc albo chłód i będziemy mogli chodzić na inne biomy. To sobie zrobimy na pewno taką wycieczkę. Ale to zobaczymy. Ok, zbierzmy sobie najpierw troszeczkę suchokorzenia i możemy sobie zebrać marmur teraz. O, a ty nie masz kilofa. Ciekawe, czy, mo czy możemy jej dać kilof. Ok, mamy marmur. Rozmawiaj z Iskrą. Wydaje mi się, że poza mną na tej wyspie nie ma nikogo. Może sproszę tutaj paru znajomych. Jakie dzisiaj czekają nas przygody? Yy, może... A, możemy jej dać ten kilof, który mamy. Czy my będziemy mieć dla siebie? No tak średnio bym powiedział. Dajmy jej może tą siekierę, co? Żeby miała chociaż cokolwiek.
Nic z tym nie wykopie ani nic w tej jaskini, ale będzie mogła chociaż atakować. Trzymaj siekierkę. E, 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 leśna siekiera, tylko żebym jej tej lepszej nie podarował przy, no, przypadkiem. Dobra, ciekawe, której jej poda- podarowaliśmy. Okej, podarowaliśmy jej tą słabszą. Dobrze. Bo ta będzie nam potrzebna. Okej, widzowie. Dzięki wam serdeczne za oglądanie tego odcinku. Zrobiliśmy kawał dobrej roboty. Ulepszyliśmy wioskę. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. To bardzo motywuje. Zbliżamy się już do stu subskrybentów. Fajnie by było, jakbyśmy dzisiaj to wbili. Naprawdę to motywuje do, do pracy, do tworzenia kolejnych materiałów dla was. Dobra, ja na razie kończę. Miłego weekendu. Cześć, trzymajcie się.